Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy Dzień Dziecka, 1 czerwiec. I ja postanowiłem w końcu, po pięciu prawie miesiącach, złożyć dla Was specjalny film, specjalny wywiad, który przeprowadziłem w Pionierskim na wschodzie Ukrainy. Dlaczego chcę Wam go pokazać i chcę jakoś go opublikować? Dlatego, że ten wywiad mówi. O bardzo, bardzo specyficznym małżeństwie Oksany i Wodymira, którzy całe swoje życie właściwie w tej chwili oddali dzieciom, dzieciom, które są poszkodowane na wschodzie Ukrainy wojną. Poświęćcie te 19 minut, właściwie trwa ten wywiad, ale warto go obejrzeć i warto posłuchać, co ci ludzie zrobili. Takiego niesamowitego, i myślę, że jako fundacja będziemy ich dalej wspierać, bo wszystkie dary, które zostały w poprzednim roku zebrane, to jest półtorej tony darów szkolnych dla dzieci i słodyczy, zostało właśnie przewiezione wtedy tam do Pionierska, do tego ośrodka, do tego serca, które, które powoli rośnie, które powoli buduje się. To jest coś niesamowitego, bo to jest dla mnie osobiście doświadczenie niesamowite wokół wojna, wokół bieda, a tam rośnie naprawdę coś wyjątkowego. Posłuchajcie wywiadu, zapraszam Was serdecznie do tego wywiadu. Oksana i Wolodymyr Zawadcy. Kim Wy jesteście? Co tu robicie w Pionerskim? No, Słodnie dzień... Na dzień dzisiejszy mamy Centrum Chrześcijańskiej Służby Ratunkowej, oddział w Mariupolu. Jesteśmy zarejestrowani jako organizacja społeczna. Nasza podstawowa służba polega na ewangelizacji, pomocy ludziom w ich potrzebach i niesieniu dobrej nowiny, słowa Bożego każdemu. Dlatego, że jesteśmy chrześcijańską służbą ratunku. To pierwszym celem jest niesienie Bożej miłości, przykładu Bożej miłości i głoszenie Jego słowa. Tak jak Bóg powiedział, komu ciężko, kto jest głodny nakarmi. Zajmujemy się też działalnością wolontariacką i pomocą ludziom, jacy najwięcej stracili. Wielodzietnym rodzinom, rodzinom biednym, ludziom starszym. Czas, osobom, jakie w czasie czas wojny mają największe potrzeby. Nie, Jesteśmy tu w domu, w którym jest dużo dzieci. O co chodzi i dlaczego pionerskie? No, na, pewno, na pewno była to modlitwa. Kiedy przyjechali pytały kiedy jechaliśmy tutaj, pytaliśmy Boga, Boże, co mamy robić, gdzie mamy iść. I na początku była wieś Berwiańsk, jaka znajduje się pod Szerokino. Przebywaliśmy tam z wojskowymi, ponieważ inaczej niemożliwe było tam pracować, tylko we współpracy z wojskowymi. Jest taka organizacja, która pomaga wojskowym i byliśmy skierowani do nich. Dzięki temu mogliśmy poznać ludzi, którzy są potrzebującymi i jacy stracili dorobek w czasie wojny. Na początku była wieś Bergięsk, poznanie terytorium. Wyjeżdżaliśmy podczas ostrzałów tam, gdzie były szkody. Tam zapoznawaliśmy się z ludźmi i ich potrzebami. I tak Bóg nas przyprowadził do pionierskie gdzie strefa jest oddalona od ostrzałów. W przybliżeniu 7 km od linii frontu. Tu jest ciszej. Słychać ostrzały, ale żeby coś tu przyleciało, to ostatni raz w 2016 roku, jak był ostrzał. Od tego czasu słychać, że tam jest ostrzał, ale, żeby tu coś przyleciało, to się nie zdarza. Bezpieczne miejsce daje możliwość zgromadzić tu dzieci, przywozić je ze strefy frontu, gdzie strefa jest czasem 3-kilometrowa, 2-kilometrowa, a czasem 700-metrowa, gdzie ludzie żyją z dziećmi. Organizujemy się, bo od nas z Mielskiego jest 85 km do linii frontu. Organizujemy się i przywozimy z tamtego terytorium dzieci w bardziej bezpieczne miejsce i tu nimi się zajmujemy. Dajemy pomoc psychologiczną, rozmowy duchowe, zajęcia z rękodzieła, którymi zajmuje się Oksana. Organizujemy się, by być dobrym przykładem tu i pomagać jakoś tym dzieciom odwrócić uwagę od tego, że tam wojna zająć jakoś im czas, żeby się nie lękały. Tu jest takie miejsce, jakie Bóg nam wskazał, jakie jest najlepsze. Wy jesteście małżeństwem. Skąd taki pomysł, by zostawić wszystko i przyjechać tu? To raczej mało spotykana postawa w dzisiejszym świecie. My jesteśmy po ślubie prawie 17 lat i nie mamy swoich dzieci, ale bardzo chcieliśmy mieć wielką rodzinę. Modliliśmy się, by Bóg dał dzieci. I kiedy mieliśmy tu jechać, mieliśmy spotkanie we wspólnocie. Ja mam trochę problemów ze zdrowiem. Modliliśmy się. Chcieliśmy jechać służyć do Kazachstanu. Powiedzieli nam, że tam jest dom dziecka, żeby zajmować się tam dziećmi, przeprowadzać ewangelizację dla starszych i zajmować się dziećmi. Modliliśmy się w intencji tego wyjazdu do Kazachstanu. W tym czasie zaczęła się wojna. I Bóg dał nam taką myśl, żeby przyjechać tu. Tak do końca nie wiedzieliśmy, jak będziemy tu pomagać, niż słowo Boże, udzielać pomocy humanitarnej. Na początku, jak pamiętam, myśleliśmy o czymś takim jak Kowczęk, Otoczka. Nie mówiliśmy o bardziej skierowanej do dzieci, ale po prostu o ogólnej pomocy. I kiedy na początku żyliśmy w Berdiańsku, tam było tylko dwoje dzieci. Ja zacząłem się zajmować tylko tymi dwoma dziećmi, udzielając lekcji. Potem dzieci rozpowiedziały o nas i zaczęło się schodzić coraz więcej dzieci. W końcu było 16. Zaczęliśmy się modlić i rozmawiać o tym, że rozwija się ta służba dzieciom. I zaczęło się mówić, że to jest dziecięce centrum Kowczek. Staliśmy się jakby dziecięcym centrum Kowczek. Zaraz następnego lata otrzymaliśmy ośrodek. Teraz minęło trzecie lato, i 130 dzieci było u nas przez ten czas letni. Myślimy, że to jest taka odpowiedź na nasze modlitwy. Jesteśmy szczęśliwi. Ciężko. Bo trzeba służyć bardziej, dać im poprawne wychowanie, dać miłość, opiekować się. Każde dziecko chce uwagi, chce, żeby je przytulić, pocałować, porozmawiać, podzielić się tym, co martwi. One nam ufają i opowiadają o tym, co dzieje się w ich domu. One potrzebują miłości. Dla nas to radość. My tym żyjemy. Patrzymy, co się zmienia u tych dzieci. Jest taka radość, bo my wierzymy, że będzie lepiej, bo Bóg zmienia te dzieci. Czego wam najbardziej potrzeba, by kontynuować to dobre dzieło? Jakie macie plany? Na ten czas staramy się wykorzystywać to, co jest. Mamy budynek, jaki jest naszą własnością, i staramy się go przygotować, żeby można tu było przyjmować dzieci. Żeby im tu było wygodnie i były warunki, żeby je tu można było przyjmować. Mamy zakupić meble, żeby były szafy na rzeczy dla każdego dziecka osobno żeby mogły się umyć. Staramy się wykorzystywać to, co mamy, ale prosimy też Boga, żeby się rozbudować. Ten budynek nie pomieści tylu dzieci, jakie przychodzą i potrzeba je przyjąć. I my modlimy się i prosimy dzieci, by prosiły Boga żebyśmy się mogli rozbudować. Na miejscu tego budynku postawić dziecięce centrum, które by mogło przyjąć przynajmniej 50 dzieci, minimum. Gdzie byłyby osobne pokoje mieszkalne, ale i sale do prowadzenia lekcji, klasa komputerowa. Dla rękodzieła, żeby było miejsce. Takie miejsce, żeby dzieci mogły przenocować. Chcielibyśmy takie miejsce i prosimy Boga. Ale dziękujemy za to, co jest, że możemy tu przyjmować dzieci. Uczyć się, jak im pomagać. Organizujemy się dla dzieci, jakim potrzebna jest. Pomoc psychologiczna. Rodzice zwracają się o taką pomoc i proszą, żeby zwrócić uwagę na to, że w nocy się kręcą, mają jakieś lęki. Są dzieci, jakie mają problemy z mową, nie mówią dobrze po ostrzałach. Są dzieci, jakie były w strefie, miały stres i są tego skutki. Są dzieci, u jakich w rodzinie zginął ojciec, dwoje chłopców, i oni mają bardzo silną, prawdziwą traumę. U nas jest psycholog, jaki się nimi zajmuje, i dziękować Bogu mamy rezultaty i jesteśmy wdzięczni. Takimi czynami możemy robić coś dobrego, pomagać rodzinie w strefie tym, czego potrzebuje. Przede wszystkim potrzeba podstawowych środków. Raz do mycia brakuje, raz nie wystarcza produktów do prania, pościeli, żeby można dzieciom zaścielić czystą. Takie podstawowe rzeczy na dzień dzisiejszy potrzebujemy. Jak reagują dzieci na to, że jeszcze nie ma tutaj super warunków, nie mają swoich pokoi, śpią gdzie się da? Czy one na to narzekają, jakoś krytykują? Dzieci wyczuwają, że są przyjęte, miłość i one chcą tu być. Że nie ma jakichś tam rzeczy, to nie jest problem. W niektórych rodzinach jeszcze trudniejsza sytuacja, bo ludzie zostawili domy, uciekli do innej wsi, zaadaptowali to co było, bo wszystko co zostawili było zrujnowane. I mają jeszcze gorszą sytuację. Dopóki nie przyjdzie czas, że rodzice zdołają się podnieść, zapewnić lepsze zabezpieczenie dzieciom, to to miejsce jest dla nich dość przyjemne. Możliwe, że one wyczuwają, że są tu przyjęte. Wyczuwają miłość i ciepło, jakie staramy się im przekazać. Dlatego takie sytuacje jak niezadowolenie, czegoś takiego krytycznego nie ma. Jak wszystkie dzieci. A jak na waszą obecność reagują miejscowi? No bo pojawili się jacyś ludzie kolendują, chodzą z dziećmi, coś tam organizują dla dzieci. Stąd raczej się ucieka, a tu ktoś coś organizuje, przyjeżdża, robi coś dla dzieci. Na początku trochę przyjmowali nas dziwnie, a teraz, jak są kolendy, to już nas pytają, kiedy przyjedziecie. My na Was czekamy. Albo przekazują, że nas tu nie będzie, będziemy tam. Zapraszają nas. Na początku tak, byliśmy dla nich dziwni. Przyjechali obcy ludzie. Czego oni od nas chcą? Jaki jest cel tych ludzi? Chodzą i o coś pytają, interesują się. Tu wojna i niezrozumiałe, czemu oni przyjechali i co oni chcą od nas usłyszeć, co się dowiedzieć. Coś robią, niby dobro robią, ale dlaczego oni tak? Dla nich dziwne, że rodzina przyjechała, niczego nie szuka i po prostu chce pomóc. Dla ludzi to dziwne. Nie są przyzwyczajeni do takiego czegoś. Dla nich jest dziwne, że my nie przyjechaliśmy, żeby tu zarabiać, ale żeby pomóc. Że Bóg nas tu powołał, żebyśmy świadczyli o tym, co On zrobił w naszym życiu. Tę miłość, jakiej my doświadczyliśmy, przyjechaliśmy Wam przekazać. Są ludzie tacy sami jak my, oni nie mogą przyjechać, ale mają takie samo pragnienie pomóc, dołączyć się do Bożej sprawy, czegoś dobrego. Ludziom to było na początku dziwne. Odsuwali się, nie dowierzali. Ci jacy otwarli się, wszyscy oglądali się za tymi dziećmi, jakie przychodzą. Na początku była dwójka, potem trójka, czwórka, potem piątka i już budynek nie mieścił dzieci. Jednego razu 20 dzieci, a my rozumiemy, że nie mamy miejsca. I zaczęliśmy szukać. Był ośrodek, jaki na czas wojny przestał pracować. Na czas wojny wszystko zatrzymało się i jest puste. Porozmawialiśmy z miejscowymi władzami, i one nam pozwoliły zająć ośrodek. Tam pomieszczenia pozwalają przyjmować dzieci, i na dzisiejszy dzień mamy takie zaufanie, że z tych dwóch dzieci. Na weekend, sobota, niedziela przychodzi 25-30 dzieci. Rodzice mają zaufanie. Dzieci do nas przychodzą i zajmują się różnym rękodziełem. Oksana uczy. Robią ręce jedności, Oksana prowadzi lekcje. Dekupaż, naklejanie serwetek na deseczki. Dla nich ciekawe zajmować się takim czymś. I to jest rozwój dla nich. Logiczny, myślenia, motoryczny, coś lepią, kleją. Prowadzimy katechezę do pierwszej komunii. Dziewięć dzieci będzie miało pierwszą komunię. Dziesięć dzieci zostało ochrzczonych za ten czas. My jesteśmy rodzicami chrzestnymi. Jeden wojskowy też przyjął chrzest. Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że mamy zaufanie. Ludzie nas przyjęli. Zobaczyli, że my nie tylko mówimy, ale i robimy. Że to, co powiedzieliśmy, to wykonujemy. Swoim życiem, świadectwem poświadczamy te słowa, jakie mówimy. I ludzie otwierają się. Oksana mówi, że przychodzą, dopytują się. Też wysłaliśmy dzieci na wakacje czy wypoczynek, rehabilitację. Są ludzie dobrej woli, jacy chcą pomagać, jacy dołączają się do tej sprawy. Tak nas Bóg prowadzi. Jak sobie radzicie z tym wszystkim? No bo to dzieło się zaczyna rozrastać. Rzeczywiście ta służba tak się rozwinęła, że my w dwójkę nie dajemy rady. Ogarnąć starszych ludzi, tych jacy potrzebują na wsi, babcie, którym ciężko. My im wozimy obiady, żeby im jakoś ulżyć. Służba dzieciom, kościół, ewangelizacja ciężko ogarnąć, ale Pan Bóg nie pozostawia nas. Dołączają się do służby ludzie dobrej woli, przyjeżdżają, pomagają. Dużo ludzi z całej Ukrainy przyjeżdża na krótkie wymiany. Ktoś na tydzień, ktoś na dwa. I przez to można wykonać grafik służby dzięki tym ludziom. Jacy są? Bóg nie porzuca. Chwała Bogu. Wy przyjechaliście razem z wami, posłużyliśmy, poradziliśmy sobie. Dziewczęta zajęły się dziećmi, a my zdołaliśmy rozwieść pomoc potrzebującym. I tak to się odbywa. Cały czas ktoś przyjeżdża i dołącza. Ktoś prowadzi lekcje, ktoś zajmuje się fizyczną pracą, budynek trzeba ogrzać. Latem trzeba trawnik skosić, kwiatki posadzić, żeby było ładnie. Mam nadzieję, że wywiad was w pełni przekonał o tym, że Oksana i Włodymir robią coś niezwykłego. Przede wszystkim poświęcili swój czas, swoją energię i czują się bardzo dobrze w tym. Dlatego myślę, że możemy ich spokojnie wspomagać. Można to robić będzie na Facebooku tutaj pod tym filmem nawet jest zrobiona taka specjalna facebookowa zbiórka, jeżeli ktoś chce, może Wesprzeć. Jest teraz trudny czas też dla nas do tego wirusa, kwarantan i, i zatrzymania gospodarczego, ale mam nadzieję, że możemy jednak zawsze jakoś tam złotówkę wpłacić. Można też to robić na stronie u nas fundacji, a my już niedługo planujemy też ponownie się w pionierskim spotkać z tymi dziećmi. I uwaga, jest to taki mały plan, żeby 10 dzieci już niedługo przywieźć do Polski, do naszej gminy. Do gminy Łubiany i tutaj z nimi przez te 10 dni pobyć. Wszystkiego dowiecie się w niedalekiej przyszłości. Zapraszam Was do tego, aby wspierać i też wspierać działania naszej fundacji. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.